Jestem po dopiero trzech mapach. A ja już mam dosyć. Jeszcze tylko The Village i The End. Ja już mam dosyć, naprawdę. Gdzie to tym portalem? Chyba kutas. Też kolejny jakiś labirynt, tylko nie pojmuję. Nie pojmę. O kurde, animacja.
Poka, poka sowe, poka, poka sowe.
Do skakania będzie, to co zostawię? Nie przejdę. Też nie przejdę. Tu widzę, jakiś pewnie parkour będzie, ale jestem przekonany. Albo faktycznie tu może być jakiś parkour. Dobra, otworzone. Pyk. Aha, że będę musiał wyskoczyć. Orety. Nie mam, nie mam ochoty już się denerwować. Jestem sam w domu, nie chcę drzeć mordy. Gardło mnie trochę boli jeszcze. Pyk. Tak jest! To kurwy! Znowu creeper! Boże, te stare wioski, co bym dał, żeby one wróciły. I patrzcie! O Jezus, co to jest? Ja mam przejść. Just to sleep. Ale gdzie mam mi spać? Ja jestem naprawdę ślepy. Hehe. No nie pierdolę, że widać, że mi zajebał. Nie no. Nieładnie, nieładnie. Gdzie jest mój portal? Ale ci teraz... Tu pusty. Nie no nie gad... Czy ja będę teraz szukał... I lost my bucket while... Nie dasz mi za darmo. Czyli co mam? Muszę znaleźć ten. Wiadro muszę znaleźć jego. Zagubione. <gasps> Kurde. Ale dobroci i złocia ma. Tylko ja oczywiście klasycznie nie czytam niczego do końca. Nie wiem, co teraz dokładnie mam zrobić. Czy mam skraftować, czy mam mu znaleźć? To chyba mam, to było napisane los, no, czyli chyba zgubił. No. Tu spałem. Tam ruchałem. Kurwa, gdzie jest ta wiadro? Też nie ma. Ktoś wyjebał drabinki.
No ale... Stary. Masz. No jak don't ask? Jak nie wiesz, przecież też mieszkasz. Jezus, gdzie to jest? Ty poczekaj, bo on coś tam gadał, że on... Yy, ten, kurwa, co tam było? Zapomniałem. Yy... Dobra, już. Udaję mądrego. Yy... Biorę to. Może sobie... Mam pomysł. Niech se, kurwa, skraftuję sam sobie te pieprzone wiadro. Siema. Masz crafting, skraftuj se. Patrz, nawet daję ci oko kresu. Bo coś musi być ten crafting. Bo gdybym czytał do końca, no to może. Raczej... Ja sobie wezmę to. Dzięki. Raz. Leć. Wszystko fajnie. Tylko kurwa, jak teraz stąd wyjść. Jestem zjebany, no kurwa, no. Jeszcze raz, kurwa. <clears throat> No. Kurwa, jebana. No. Kurwa, bo nie mogę wejść. Tyk. To spróbuję może bez. No. Teraz zadziałało. O, emerald. Buckets. Dokąd prowadzisz? O fuck. Ale... Czy ja teraz będę szukał... O ja pierdolę. O, znalazłem wyjście. Dobra, czyli zaczynamy rozrywkę. Tylko gdzie było to jebane oko? Właśnie chyba tego raczej nie było. Ja muszę się wrócić po te pieprzone wiadro. Muszę jeszcze to gówno otworzyć. Chyba, bo nie pamiętam.
Nie, jednak nie tu. Czemu ja taki dzisiaj zdenerwowany jestem? Jezu. Może ta gra tak na mnie wpływa? Dobra, słuchaj facet, mam wiadro, dawaj. To jest. Nieważne. Ale idę jeszcze po tego emeralda, bo coś z nim musi być. Idę mu dosadzić głęboko w dupę, żeby się utkał. Masz. Masz i żryj.
Pierdalaj!
Ech. Czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu jeszcze siedem okresu. Ciekawe się zapowiada. Więc musimy... Idziemy z tym. Na razie sobie to zostawię. Jak się to... Jakie? Nie wiem, no dobra. A tam coś jest. Zaraz to obczaję. Aha, dobra, muszę tak zrobić. Kurwa, jestem intelligence. To jest winda. Łocie pierdol. To jest... You can't press right now. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Aha, to miałem tu właśnie przejść. Tutaj nie miałem jak zdążyć. Teraz zdążę. Pyk. A się teraz przedostać? No nie pier... Jak teraz mam przejść? Kurwa, utknąłem. Czekaj. Yy... Kurwa. No jest... Jest mi to. Yy. Czy są jakieś przyciski czy coś w tym stylu? Jak ja mam... To to czyli się utknąłem i teraz nic nie mogę zrobić? No... Zaraz utknąłem. Tam chyba raczej nie widzę, żebym mógł jakoś... Ty, czekaj. O!
O Jezu, co to jest? Ale dziwne to jest, ja pierd... U. Udało się. Ja się tu nie mieszczę. Tak jak myślałem. We are the champions. The we... Jeszcze brakuje nam pięciu. Tylko gdzie teraz? Bo o co chodzi z tym? Bo nie wiem.